Witam, tutaj Miś, to jest dwudziesty odcinek Minecraft Story Mode.
Siema.
Jest, dzisiaj ze mną jest gość jeden i gość drugi i pewnie czterech innych. Mniejsza o to.
No.
Yy, jeden gość mówi teraz, proszę.
Siemanko, siemanko, siema, siemanko. Kto mnie lubi, ten niech zostawi lajka pod tym filmem.
Ja nie błagam o lajki, bo uważam, że to jest, y, jest motto tego kanału, robić jak za starych dobrych czasów, kiedy były świetności YouTube'a. No.
Co? Ja chcę...
Czyli żadnych takich dziwacznych reklam na cały ekran, które zasłaniają biliardem dziwne rzeczy. No, więc gramy.
Ja tylko powiedziałem, że jak chcecie, to zostawić.
I jedziemy na Witherstorm.
Wow.
Będą hałasy w tle.
Shouldn't the Endermen have dismantled those things already?
Gościu umarł.
Or am I just confused?
It's not just you.
Forsa zmiotka! Forsa zmiotka!
Something's Jesse, over here!
Cicho, bo teraz Ivor gada.
Ja to jakieś gówno. Kto lubi Forsa
Jest...
Axel! You guys made it!
zmiotkę, łapkę w górę.
Nice freaking arms, by the way.
Ja lubię Forsę zmiotkę.
Makes you all a lot easier to look at.
The Cavalry has co?
Good to see you too, Axel.
Bla bla.
Yy, gdzie jest y, dobra robota?
You've done your part. Now it's time for us to...
Bla bla lobata, lobla lobata.
The Endermen, they're not angry enough. I mean, some of them are, but a lot of them are just
Lobla lobata, lobla lobata.
Witherstorm.
standing around moving blocks.
No serio, masz tą lawę.
You know.
Tomek, ja mam mo- motykę.
Ah, oh,
Well, it's nothing we can't handle, right?
Mut... Z motyką na Withera.
I'm not so sure about that.
<laughs>
Z motyką przez świat to powinno być.
Now is not the time for cold feet, Soren!
Nowy kanał.
Zorę! Tomek, cicho bądź przez chwilę.
So what's the plan?
A, Zoran ten tchórz, który okłamał wszystkich, bo...
I mean, I know we gotta go in there.
Cicho bądź. Nie spoileruj.
We just go for it or what?
I made a weapon.
Forsa zmiotka!
We need to find a way for me to use this.
I made a weapon.
Whoa.
Forsu zmiotka!
That is, without question, the coolest thing I have ever, ever seen.
I have a, a command block a hoe.
Oh, me too! Nice, Jesse!
Petra, you saw that back at the Far Lands.
It's still cool.
No właśnie, to jest nadal cool.
Oh, and I brought you some armor, Axel.
I to jest najlepszy moment, kiedy Axel zakłada akwarium na głowę.
Nice! I'm feeling a little left out.
<laughs>
Kto lubi Minecraft Gameplay?
Przestań już, kto lubi, kto lubiować i takie tam.
A laj...
Guys?
Ale lajkujcie go, bo on jest nowy.
Żadnych lajków, żadnych takich, żad-, żadnego wymuszania.
Lajki cię motywują. Nie jesteś y, porządnym youtuberem, który...
Jestem bardzo porządny, bo nie wymuszam. Bedrock nawet przyciągają. Co za Witherstormy. Nawet Bedrock biorą. O, zapisik. Ale jeszcze nie kończymy, bo dopiero był początek.
To by było...
Siedź. Dobra. Jesteśmy naprzeciwko
To by było nienormalne.
Anyone see the command block?
Witherstorma.
I don't think it's exposed.
We need to get more Endermen focused on the Wither Storm!
How do you make Enderman focus? I can't even make myself focus.
Heh.
We, we shouldn't be here.
Daj kamienia!
None of this is going according to plan.
Cicho. Tomek niestety nie widzi, co ja robię.
Soren, what are you doing?
No! Nie!
I, uh, <laughs> you know, I, I've really enjoyed meeting you all, but...
Przestań no nieniować.
Gram w Skywarsy, dziękuję!
To se graj w Skywarsy, ja gram teraz.
Gram w Skywarsy, kto to ogląda, będę o dwudziestej jutro, yy, jutro w Nowy Rok będę o dwudziestej grał yy, live'a do dwudziestej drugiej.
Soren! Run away?
Nazywam się Ziemniaczy X.
Soren, come back here!
Na Skylark
Dude, what a chick.
Tomasz, ja nic nie zrozumiałem, bo jest za duży hałas
Jesse, you can
na skylark kropka p l będę, yy, będę grał.
po prostu.
Yy, kto chce sojusza, yy, niech powie. Niech powie pod tym filmem ser.
Chamska reklama. Czego ja nienawidzę po prostu w żadnym filmie.
handle things out here, right?
Nienawidzę chamskich reklam w żadnym filmie, dlatego sam ich nie robię, nie lubię ich.
To nie było chamskie, to było...
To było zagłuszanie gry. Dobra, gram dalej.
I can't let him get himself killed.
Paliłem sobie banana.
Just get to the command block
Ilekroć powiesz coś, zrobię pauzę.
Co?
and destroy it!
Ilekroć coś powiesz, zrobię pauzę.
Soren!
So much for the mighty Order of the Stone.
Zobaczysz, jakie to będzie długie przez to.
Jest, jest, jest.
Doesn't matter.
Forza zmiotka.
Nienormalny człowiek.
We have work to do.
Pewnie myślicie, że jestem tępym idiotą.
We need
To jest nagrane.
to get those Endermen to attack it.
Dan, dan, dan! Usuń to, bo cię walnę. Przepraszamy za usterki, jest Forsus motka! Forsus motka! Forsus motka! Forsus motka. No Forsus...
Tomek, jesteś dziwny.
Co? Mu lubię Forsus miotki.
Zaraz cięcie zrobię, jak będziesz tak robić.
Oki, zrób, zrób cięcie. Muszę coś powiedzieć ważnego, ale to jest spoiler.
Tractor beam!
Jakiś spo spoiler.
Spoiler. Spo, spoiler.
Dobra, już. Powiedział to, co chciał powiedzieć, to nie był spoli spoiler.
Jesse, that's it!
Już,
Spoiler może nowej serii.
Make
już chciałem powiedzieć spoiler.
them chase you into the tractor beam.
Traktor beam. Yy, promień traktora.
Ty traktor tam! Traktor tam tam! On nikt nic nie psuje!
Mam nadzieję, że to wytnę. Nie, nie wytnę tego. Już nawet nie oglądam swojego filmów. Za dużo ich jest po prostu.
Nie, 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 to traktor to... Nie, wygrałem. Bo jestem... To traktor.
How do you like that, you
Traktor to...
Muszę cię wyciszyć chyba.
Nigdy nie, nic nie psuje.
Ja cię chyba muszę wyciszyć, Tomek, bo za bardzo gadasz.
Traktor to w zabawie, to nikt nic nie psuje.
Słuchasz mnie chociaż?
Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz.
Zaraz wracam. Już powrót.
purple-eyed freak?
Wyłączył się. Nasz goździk. Promień traktora.
Yes, they're falling for it. Axel, are those snowballs?
Yeah, I found them near the cave. Here.
Fajnie.
All right, let's see how you like this. Uh-oh. That's right, come and get me. Shoot! Reuben, can you give me a little help?
Fajna muzyka. Mm, mm. Mm, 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 mm.
Nice one, Reuben.
Dzisiaj Sylwek. Mhm. Sylwester. Nowy rok. Dziewiętnasta. Mhm. Unikamy promienia traktora.
Jesse, look! It's working!
That hole's big enough to get inside of.
Now we just need to find you a way up.
Or build you a way up.
That's it. Everyone, empty your pockets. Let's see. I've got redstone and cobblestone from Ivor's armory.
I have fireworks and T N T from Boomtown.
I've got pistons, repeaters.
I have some wool from Soren's place.
Boomtown.
And I took some slime from the maze.
Oh, and I still have that minecart.
That's gotta be enough to make something, right? I mean, if we use the T N T on, say...
Eee.
A minecart.
Or those pistons.
T N T Launcher.
And we can have all the cobblestone.
Maybe we...
Guys, check it out. We use the pistons, the redstone, and the T N T to build a T N T launcher. Then I climb on, and you guys blast me all the way into the Witherstorm.
<laughs> Heck yeah! I love that idea! Petra!
Axel!
Ah!
Whoa!
Ko, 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 ko.
Lucas, I need a hand here.
I could do better than that. Hey, Witherstorm! Over here!
Fireworks! Good thinking, Lucas!
Now let's hurry up and build this thing.
Boli mnie noga.
Eyes on me, you great big bully!
Eee. Let's build.
You guys done yet?
Just need a few more seconds. Okay, it's finished.
Mm. A, to.
Quick, climb on!
Jesse, you can do this. I know you can.
So do I. We all do.
Thanks, guys. It means a lot.
Now go demolish that command block.
Reuben, this is no place for a big... Ah! Ah! No!
Papa. Dalej w następnym odcinku Minecraft Story Mode.